Byliśmy jednym z kilku pierwszych ośrodków pomocy społecznej w województwie, który utworzył tego typu placówkę tak wcześnie po ukazaniu się ustawy o ochronie zdrowia psychicznego, a jednocześnie były to takie pierwsze jaskółki w całym kraju. Tak dopiero później zaczęły na większą skalę powstawać środowiskowe domy samopomocy. Tym samym y, rozszerzyła się znacznie baza instytucjonalnej pomocy środowiskowej w naszym mieście. Akcent zasadniczy kładła ona na wsparcie środowiskowe dla osób z problemami zdrowia psychicznego oraz w ogóle na terapię psychofizyczną osób w naszym mieście, zwłaszcza starszych i niepełnosprawnych. Efektem podjętych starań było uruchomienie, uroczyste uruchomienie naszej nowej placówki, czyli Środowiskowego Domu Samopomocy w Świętochłowicach we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Miałam zaszczyt dokonać otwarcia tej placówki. Otwarł on swoje podwoje dla pierwszych podopiecznych z miasta Świętochłowice. Dokonujemy otwarcia Środowiskowego Domu Samopomocy Społecznej, który jest zadaniem zleconym naszej gminie ze środków przydzielonych przez wojewodę katowickiego. Bardzo się cieszę, że zaszczyciło nas w dniu dzisiejszym tylu znakomitych gości i jednocześnie wyrażam swoje ogromne zadowolenie i radość, że uczestniczą już z nami dzisiaj w czasie tego otwarcia placówki przyszli użytkownicy, podopieczni tego domu.
Środowiskowy Dom Samopomocy no, obchodzi w tym roku zacny jubileusz dwudziestolecia swojego istnienia. Jest to i dużo, i mało. Można powiedzieć, że czas leci bardzo szybko. Niedawno, można powiedzieć, powstał, bo w dziewięćdziesiątym siódmym roku we wrześniu było uroczyste y, otwarcie tegoż y, ośrodka. Od samego początku ośrodek ten y, był przeznaczony dla osób przewlekle psychicznie chorych. Przeznaczony był y, dla pięćdziesięciu sześciu uczestników. pięćdziesiąt miejsc to były miejsca pobytu dziennego, natomiast sześć miejsc pobytu całodobowego. I tak właściwie przez te dwadzieścia lat, tak jak było, tak jest do tej pory. Zmieniły się w przeciągu tych dwudziestu lat struktury organizacyjne tegoż ośrodka, ponieważ przez osiemnaście lat, od dziewięćdziesiątego siódmego roku do dwa tysiące czternastego, do końca dwa tysiące czternastego, Pozostawał w strukturach Ośrodka Pomocy Społecznej w Świętochłowicach, natomiast od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego do nadal jest jednostką budżetową miasta, jest już samodzielnym y, ośrodkiem.
Rola tego typu ośrodków wspierających osoby z zaburzeniami psychicznymi jest bardzo duża w kontekście całej pracy socjalnej i pomocy tej grupie osób, gdyż no, są to osoby bardzo często zamknięte w sobie, wykluczone, yy, nie chcące nawiązywać różnych kontaktów poprzez to, że są bardzo, bardzo chore. I jak powstawał ten ośrodek dwadzieścia lat temu, to jako niewielkie miasto byliśmy z tego bardzo dumni, że mamy cały system wsparcia osób z zaburzeniami psychicznymi, tak jak mówię, od, od, począwszy od poradni zdrowia psychicznego, poprzez oddział szpitalny w Świętochłowicach działający, po system wsparcia właśnie hostel i środowiskowy dom samopomocy, który tutaj się mieści.
Ośrodki tego typu jak środowiskowe domy samopomocy są niezbędne w dzisiejszych czasach, ponieważ żyjemy w świecie, gdzie no niestety chorób psychicznych przybywa, coraz więcej osób zapada na depresję, nerwice, tak więc y, to są ośrodki, do których można w takich sytuacjach właśnie się zwrócić, y, choćby po poradę, y, choćby po to, żeby przynajmniej zapytać się, tak, y, gdzie zwrócić się o pomoc, y, co zrobić y, z sobą dalej, czy z najbliższym członkiem rodziny.
A niezwykle ważna rola też tego ośrodka, takie wsparcie dla rodzin osób zaburzonych psychicznie, które, które sobie po prostu nie radzą z tymi problemami, nie radzą sobie z, z chorobą swoich członków rodziny i tu też mogą takie wsparcie terapeutyczne, poradę czy pomoc psychologa tutaj w tej placówce uzyskać.
Dla mnie bardzo ważne jest to miejsce i dobrze, że ktoś coś takiego wymyślił. Natomiast ja może zacznę od mojego problemu, który się mi pojawił wtedy, jak się zaj- zaczęłam zajmować moją starszą mamą, która ma osiemdziesiąt cztery lata obecnie, chora na demencję i w tym momencie stanęłam przed dylematem, co zrobić, żeby mama i, i że tak powiem, mieszkanie, w którym mieszka, było bezpieczne. Dlatego, że różne rzeczy się zdarzają, jeżeli takie osoby się zostawia same w domu. No i się okazało, że poszukiwałam i znalazłam to miejsce, że mogę mamę przyprowadzić rano, jak idę do pracy. Ona nie jest sama. W ciągu dnia tutaj ma zapewnione śniadanie, obiad, a także kontakt z osobami, które tu przychodzą, a także z terapeutą, chociaż tam niewiele mi może mama powtórzyć, bo zapomina, ale z tego, co widzę, to w tym momencie zupełnie inaczej się zachowuje. Nie jest sama w domu, choroba się w tym momencie nie pogłębia, ponieważ ten kontakt jest z innymi A wiadomo, taka osoba zostawiona samotnie w domu staje się bardziej taka dementywna.
Głównymi takimi zajęciami, takimi priorytetowymi to są właśnie treningi umiejętności społecznych, które mają na celu mm, podtrzymać u uczestników te wszystkie umiejętności, które są im niezbędne w codziennym życiu, rodzinnym, takim codziennym, jak również społecznym. Tych treningów jest bardzo dużo, bo to są treningi prowadzenia rozmowy, treningi rozwiązywania problemów, asertywności, jak również treningi budżetowy, trening kulinarny, trening umiejętności spędzania czasu wolnego. Jest też terapia ruchowa, poradnictwo prowadzone przez psychologów. Mamy zajęcia z psychoedukacji prowadzone przez lekarza psychiatrę, terapię zajęciową prowadzoną przez terapeutów zajęciowych. Ponadto jest cały cykl zajęć o takim charakterze rekreacyjno-edukacyjno-kulturalnym. Mam tutaj na myśli różnego rodzaju wycieczki, wyjścia, kontakty z instytucjami podobnymi do naszych, wyjścia do społeczności, festyny i tym podobne wydarzenia.
Są to zajęcia, które są w programie, objęte w programie ustawy o ochronie zdrowia psychicznego i ustawy o pomocy społecznej. To są takie jakby zajęcia, które mają ułatwić im powrót do normalnego życia, czyli takiego życia w społeczeństwie.
Jakie zajęcia tu są wszystkie ulubione? Począwszy od treningu kulinarnego do zajęć komputerowych, choć ostatnio tak mi to nie wychodzi, bo jakoś brakuje mi czasu, ale zorganizuję sobie to powoli. I u pani Oli, nie? Te zajęcia bardzo mi się podobają. No oraz siłownię tutaj mamy, później takie zajęcia pani Ewa prowadzi takie quizy, którym bardzo się cieszymy, bo po prostu umysł nas pracuje też, ale nasze stare komórki.
Jeśli mam powiedzieć prawdę, to najwięcej interesuje mnie terapia zajęciowa u pani Ole Wójtowicz na sali terapii. No, polega ona na tym, że wykonuję to, co potrafię po prostu. Wykonuję na przykład lampiony, różne takie rzeczy, różne przy warsztacie. Mam swój warsztacik tam jako jeden z paru osób. Wykonuję takie rzeczy, które umiem. Ja jestem z wykształcenia tapicer, więc warsztat do mnie jest motywacją i chęcią działania.
My również edukujemy ich jakby w takich podstawowych rzeczach, jak znajomość tego, co się na świecie dzieje obecnie, znajomość tego, co kiedyś było, tak, czyli jakieś tam aspekty historyczne. Mamy sporo uczestników, którzy mają zainteresowania różnego rodzaju, tak, i staramy się im ułatwić to, że Mogą się pokazać, mogą pokazać innym to, co umią, sami czym się mogą podzielić. To też jest trudne dla osób, dla nas jest to trudne, a oni w ogóle mają jakby zamknięty swój świat, tak? Czyli wyjście tak do innych ludzi, do, do otwar- otwarcie się przed, przed innymi, to jest naprawdę bardzo trudne dla nich, ale tego się tutaj uczą i naprawdę mamy, mamy sporo, sporo sukcesów.
Myślę sobie, że właśnie ten aspekt sąsiedzki tutaj na Śląsku jest bardzo ważny. Sąsiad jak rodzina i, i tak to wygląda też tutaj u nas. Zaczęło się od tego, że wspieraliśmy się przy różnego rodzaju wydarzeniach integracyjnych, przy piknikach, przy, przy organizacji różnego rodzaju imprez. No a teraz po prostu mamy świadomość, że jesteśmy koło siebie, tak? Że możemy na siebie liczyć w różnych sprawach, czy to przy jakimś wsparciu sprzętowym, czy przy wykorzystaniu naszej pracowni muzycznej, która, która teraz służy również pacjentom Środowiskowego Domu Samopomocy.
Robiliśmy początkowo takie spotkania muzyczne. Przychodziłam z zespołem, zespół przygrywał, żeby było pięknie i wesoło, radośnie. A potem wpadła na pomysł, mówię: Asia, gdybyś ty tak przyszła i poprowadziła jakieś takie spotkania muzyczne już cyklicznie. No i tak to się dwadzieścia lat temu urodziło, że, że po prostu zgromadziliśmy grupę osób, które chciały śpiewać. I widziałam, że to miało duży sens, ponieważ osoby, które były bardzo stłumione, były niewierzące w siebie, zastraszone, gdzieś tam siedzie, siedzące w szarym kącie, nagle zatwiera, y, zaczęły się otwierać. Muzyka sprawiła to, że zaczęli się pokazywać, przestali się bać. No i stwierdziłam, no o to jest dobre.
Współpraca na co dzień nie dotyczy tylko kwestii muzycznych, to przede wszystkim jest szersza, szersza współpraca na tle rehabilitacji społecznej i integracji. Wspólnie uczestniczymy w zawodach sportowych, wyjeżdżamy na wycieczki, spotykamy się. Szeroko rozumiana rehabilitacja społeczna i integracja.
Osoby te poczuły, że to jest ich dom, że to jest miejsce, w którym mogą się czuć bezpieczne, że tu udziela się im tej fachowej pomocy, wsparcia środowiskowego. One bardzo potrzebowały odnaleźć takie swoje naprawdę miejsce, swój azyl, tak to określę, bez przesady. Znalazły go tutaj, w tym domu. Życzliwość, przyjazną dłoń, ale przede wszystkim tą kompetencję codziennego wsparcia i pracy z tymi osobami.